Województwo małopolskie, Zabierzów Bocheński, leżący nad Wisłą. dziewiętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. To właśnie ta data wstrząsnęła mieszkańcami miejscowości nieopodal Niepołomic. Dwudziestopięcioletni Mariusz Perdek ginie bez śladu. Szukają go bliscy, szuka go cała miejscowa społeczność. Mariusz wychował się w Woli Zabierzowskiej, łączącej się z Zabierzowem Bocheńskim. Był trzecim dzieckiem państwa Perdek. Najstarsze były dwie siostry, Katarzyna i Beata. Później był Mariusz, oczko w głowie całej rodziny. Najmłodszy był Łukasz. Dzieciństwo Mariusza i jego rodzeństwa było burzliwe, ponieważ w rodzinie występował problem alkoholowy ojca. Matka kochała dzieci ponad wszystko, będąc dla nich najważniejszą ostoją i wsparciem. Dbała o nich jak tylko mogła. Podczas domowych awantur to właśnie bezpieczeństwo dzieci było dla niej najważniejsze. Całe rodzeństwo było ze sobą bardzo zżyte, choć szczególna więź była między Mariuszem a jego o jedenaście lat starszą siostrą Beatą. Byli bardziej jak najlepsi przyjaciele niż rodzeństwo, dlatego wspólne pomaganie sobie w problemach czy zwierzanie się nie stanowiło dla nich problemu. To właśnie Beata odegra kluczową rolę w późniejszych poszukiwaniach brata. Cała czwórka była bardzo związana uczuciowo z mamą. Nawet wkraczanie w dorosłe życie nie było w stanie tego zmienić. Mariusz skończył szkołę na etapie gimnazjum, po którym poszedł od razu do pracy. Zależało mu na tym, aby zarabiać samodzielnie. Chciał w ten sposób pomóc mamie. Gdy Beata wyszła za mąż, dom przebudowano. Rodzina Perdek podzieliła go na dwa odrębne mieszkania. Górną kondygnację zajęła Beata wraz z mężem. Na parterze pozostała reszta rodziny. Taki podział domu funkcjonuje do dziś.
dwa tysiące dziewiąty rok przyniósł rodzinie kolejne cierpienie. Po rocznej walce z nowotworem zmarła ukochana mama Mariusza. Wszyscy przeżyli tą śmierć dogłębnie, a istniejące problemy nasiliły się bardziej. Po odejściu matki już nie mieli nikogo, kto mógłby ich ochronić przed skutkami choroby alkoholowej ojca, która teraz wezbrała jeszcze na sile. To był bardzo trudny okres dla całego rodzeństwa. dziewiętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku był dopiero początkiem dramatu całej rodziny. Początkiem złych splotów wydarzeń, które do dziś pozostają pytaniami bez odpowiedzi. Tego dnia Beata szykowała się jak co dzień do pracy. Już miała wychodzić, gdy na chwilę wpada do niej brat Mariusz. Powiedział jej wtedy, że jego dziewczyna się pakuje i wyprowadza do Krakowa. Beata nie była tym zaskoczona. Przyzwyczaiła się już do tego, że związek jej brata był dosyć burzliwy. Mariusz też nie okazywał w żaden sposób emocji, zupełnie jakby ta sprawa go nie dotyczyła. Beata nie miała jeszcze świadomości, że ten dzień odmieni jej życie na zawsze. Pierwszy niepokojący sygnał otrzymuje po godzinie siedemnastej. Jest jeszcze w pracy. Dzwoni do niej dziewczyna brata, która mówi, że Mariusz prawdopodobnie nie żyje, ponieważ nie odbiera telefonu. Beata zamarła. Szybko zakończyła połączenie, aby wybrać numer brata. Odebrał, odpowiadając, że wszystko u niego w porządku i jest w domu. Uspokaja ją jeszcze, żeby się nie martwiła. Beata na chwilę się uspokaja, choć sytuacja nie potrafi wyjść jej z głowy. Po godzinie ponownie wybiera numer telefonu Mariusza. Mężczyzna odbiera połączenie, mówi siostrze, że jedzie odwiedzić kolegę w Niepołomicach, ale niedługo wróci. Ponownie zapewnia Beatę, że u niego wszystko w porządku i stres jest niepotrzebny. Kolega, którego jechał odwiedzić Mariusz, nazywa się Mateusz. Beata zna go doskonale. Wie, że jest najbliższym znajomym brata. Jak wynika z późniejszych ustaleń, Mariusz dotarł do sklepu w Niepołomicach, gdzie zatrudniony był Mateusz. Spędził tam około godziny. Przekazał koledze informację o zerwaniu z dziewczyną. Opowiadał również o planach na przyszłość. Miał dobry nastrój i nic nie wskazywało na to, że może być czymś załamany lub nieobecny. Beata telefonuje do Mariusza jeszcze raz około godziny dwudziestej.
Od czasu rozmowy z byłą dziewczyną brata nie może pozbyć się niepokoju, który zawładnął całym jej ciałem. Prosi brata, aby wreszcie wracał do domu. Ten obiecuje, że za chwilę uda się na przystanek autobusowy, który jest po drugiej stronie ulicy w pobliżu sklepu. To był ostatni raz, kiedy Mariusz odebrał telefon. Kolejne próby pozostają bez rezultatu, choć słychać sygnał, co oznacza, że telefon pozostaje włączony. Mariusz po prostu nie odbierał połączeń od siostry. Jak udało się później ustalić policji, jego telefon logował się do sieci aż do godziny dwudziestej drugiej. Do tego czasu wymieniał też es em esy ze swoją byłą już dziewczyną. Jak udało się później ustalić Beacie, treść jednego z es em esów brzmiała tak. Chciałbym skoczyć z mostu, ale tego nie zrobię, ponieważ boję się śmierci. W tym czasie Mariusz był widziany na moście w Niepołomicach przez jedną z sąsiadek. Wracała do domu busem, być może nawet tym samym, którym planował jechać mężczyzna. O pomyłce nie mogło być mowy. Kobieta dobrze znała Mariusza. Opisała też szczegółowo, w co był ubrany. Zgadzało się to z tym, co miał na sobie, gdy wychodził z domu. Kobieta była ostatnią osobą, która widziała Mariusza. dwudziestego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, dzień po zaginięciu Mariusza, Beata wraz z siostrą Katarzyną od rana rozpoczęły intensywne poszukiwania brata. Najpierw obdzwoniły wszystkich bliższych i dalszych znajomych. Niestety nie przyniosło to rezultatu. Pojechały więc ze zdjęciem Mariusza do Niepołomic. Chodziły po całym mieście, pytając, czy ktoś nie widział wczoraj ich brata. Wcześniej uzyskały już informacje od sąsiadki, dlatego udały się na most w Niepołomicach. Przeszły wzdłuż brzegu, a także w dalszej części nabrzeża. Gdy nie znalazły żadnego śladu, rozpoczęły rozwieszanie plakatów na witrynach wszystkich sklepów. Następnym krokiem Beaty była wizyta na posterunku policji. Zgłoszenie zostaje przyjęte od razu. Funkcjonariusz potraktował je na tyle poważnie, że wysłał patrole w miejsca, gdzie widziany był Mariusz poprzedniego wieczora. Zrobił to, zanim jeszcze zgłoszenie zostało przyjęte oficjalnie. Siostra Mariusza pojechała również do baraków w okolicach mostu. Mieszkał tam bezdomny mężczyzna, który twierdził, że kilka godzin po zaginięciu Mariusza słyszał krzyki dochodzące z mostu. Potwierdza, że mogła to być kłótnia przez telefon, ponieważ słyszał tylko głos młodego mężczyzny. Sam nie wyszedł z baraków, ponieważ bał się o swoje bezpieczeństwo. To samo zeznał później na policji. dwudziestego pierwszego stycznia, na drugi dzień od zaginięcia Mariusza Perdka, do akcji poszukiwawczej zostają włączeni płetwonurkowie, którzy przy użyciu sonarów badają rzekę. Zakres działania był szeroki, od Niepołomic do Nowego Brzeska.
Niestety nurkowie niczego nie znaleźli, co wskazuje, że Mariusz nie znajdował się w wodzie. Pierwszą hipotezą grupy śledczych było samobójstwo, głównie z uwagi na to, że w dniu zaginięcia doszło do zerwania Mariusza z dziewczyną. Wzięto też pod uwagę jego sytuację rodzinną oraz to, że ostatnim miejscem, w jakim był widziany, był most w Niepołomicach. Wersję samobójstwa umacniały też poprzednie wydarzenia. Po każdym zerwaniu ze swoją dziewczyną Mariusz się okaleczał. Rodzina i znajomi Mariusza nie chcieli wierzyć w tą wersję, zapewniając, że jego dotychczasowe próby samobójcze były na pokaz, aby wzbudzić swojej dziewczynie emocje. Tego dnia miał też nie okazywać żadnych oznak załamania. Zapewniał też, że niedługo wróci do domu. Dobry nastrój Mariusza potwierdza również dostarczony policji monitoring ze sklepu, gdzie mężczyzna odwiedzał znajomego. Na nagraniu sprawiał wrażenie radosnego. Może być to mylne, ponieważ osoba w głębokiej fazie depresji jest często utożsamiana z wizerunkiem osoby smutnej, bez chęci do życia. Osoby zajmujące się badaniami nad osobami suicydalnymi już dawno obalili ten mit. Depresja jest często chorobą dobrze zakamuflowaną. Osoba, która ma zamiar odebrać sobie życie, jest już z tym faktem pogodzona, dlatego często osoby dotknięte depresją sprawiają wrażenie, jakby były w remisji choroby. Nikt nie spodziewa się wtedy następstw, które nadchodzą. Beata przez kolejne dni nie mogła spać, cały czas zastanawiając się, dlaczego Mariusz nie wrócił do domu. Kolejną niewiadomą było, co robił pomiędzy godziną dwudziestą, gdy wyszedł ze sklepu, a dwudziestą pierwszą trzydzieści, gdy był widziany na moście. Niestety, nieszczęśliwym splotem wydarzeń, monitoring obejmujący tereny mostu od jakiegoś czasu był niesprawny. Pozostałe kamery miejskiego monitoringu nie zarejestrowały Mariusza. Po kilku dniach policja z Wieliczki, która prowadziła sprawę, miała już kod genetyczny zaginionego mężczyzny. Sprawdzono wszystkie bazy osób niezidentyfikowanych bez rezultatu. Zero jakiegokolwiek śladu po Mariuszu. Rodzinę zastanawia tylko jedno. Zachowanie byłej dziewczyny brata. Kobieta nie angażuje się w poszukiwania. Nigdy też nie zadała pytania, czy Mariusz został już odnaleziony. Kolejnym niepokojącym sygnałem jest to, że ktoś zrywa wszystkie plakaty z wizerunkiem Mariusza. Jest to robione celowo, a giną tylko plakaty rozwieszane w Zabierzowie Bocheńskim i Niepołomicach. Nie pomaga nawet adnotacja z prośbą, aby nie zrywać plakatów. Do dziś nie ustalono, kim jest osoba odpowiedzialna za to, ani jaki miała w tym cel.
Kilka miesięcy po zaginięciu Mariusza, na przełomie czerwca do domu rodziny Perdek dzwoni telefon. Odbiera Beata. Po drugiej stronie słuchawki odzywa się Sławomir, jeden z dalszych znajomych jej brata. Niespodziewanie prosi, aby dała Mariusza do telefonu. Beata zamarła i dopiero po chwili była w stanie odpowiedzieć cokolwiek. Powiedziała, że Mariusza nie ma, bo zaginął dziewiętnastego stycznia. Sławomira ta informacja zaskoczyła, ponieważ jak twierdzi, Mariusz skontaktował się z nim nie dalej jak trzy miesiące wcześniej, około marca. Miał mu powiedzieć wtedy, że nie jest już ze swoją dziewczyną, ani nie mieszka z rodziną. Oznajmił, że mieszka teraz w Krakowie i chciałby się spotkać ze Sławomirem na kawę. Mimo wszystko nie chciał podać koledze swojego aktualnego adresu. Zapewnił, że gdy się umówią, wyjdzie mu na spotkanie. Tego dnia się jednak nie umówili. Beata, wiedząc, że telefon Mariusza nie odpowiada, prosi Sławomira o numer telefonu, z którego kontaktował się jej brat. Początkowo mężczyzna odpowiada wymijająco, że nie ma przy sobie starej karty SIM, że musi poszukać. Beata numer otrzymuje dopiero następnego dnia, niezwłocznie przekazuje go policji. Sama nie ma odwagi zadzwonić. Mija pół godziny, gdy ponownie dzwoni Sławomir, informując, że nie ma już tej karty. Beata nie kryje swojego oburzenia z faktu, że otrzymuje same sprzeczne informacje. Na dalsze pytania Beaty Sławomir już nie chce odpowiadać. W późniejszych etapach kilkukrotnie jest przesłuchiwany przez policję. Przesłuchiwana jest także jego siostra, która była świadkiem rozmów telefonicznych z Mariuszem. Śledczy sprawdzili numer otrzymany od Beaty. Niestety był już nieaktywny. Nie udało się też ustalić właściciela, ponieważ karta SIM nie była zarejestrowana. Kolejny trop. Ktoś z rodziny męża Beaty informuje, że widział mężczyznę podobnego do Mariusza na terenie Podkarpacia niespełna miesiąc wcześniej. Był w towarzystwie jakiejś kobiety. Później nikt już nie widywał tego mężczyzny w tych rejonach. Tutaj warto zaznaczyć, że sam Sławomir również pochodził z Podkarpacia. Dzięki staraniom rodziny Mariusza sprawa trafiła do programu Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, wyemitowanego dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące siedemnastego roku, na dwa lata po zaginięciu mężczyzny. Niestety i to nie przyniosło oczekiwanego rezultatu. Beata dzwoniła na numer brata regularnie co cztery tygodnie. Zawsze z takim samym efektem. Trafiała na pocztę głosową. W lipcu dwa tysiące siedemnastego roku wykonała ponownie takie rutynowe połączenie. Ku jej zdziwieniu usłyszała sygnał, a później telefon został odebrany przez nieznajomego jej mężczyznę. Był to niestety upiorny zbieg okoliczności. Po upływie dwóch lat sieć komórkowa oddaje nieaktywne numery telefonów nowym abonentom. Stąd ten fałszywy trop.
Beata jest już bezsilna, ale nadal nie poddaje się w szukaniu brata. Chciałaby tylko wiedzieć, czy on żyje, czy nic mu nie grozi. Jeśli opuścił rodzinę dobrowolnie, pozwoli mu żyć swoim życiem. Chce tylko wiedzieć. Jest świadoma tego, że nie wszystko mogła wiedzieć o swoim bracie. Być może przed zaginięciem poznał kogoś nowego. Jako dowód tej teorii może być to, że Mariusz na około półtorej miesiąca przed swoim zaginięciem zamówił w jednym ze sklepów spódnicę w rozmiarze czterdzieści osiem. Choć jego dziewczyna była bardzo szczupłą osobą, więc zakup nie mógł być dla niej. Spódnicy Mariusz nie odebrał do dziś. Mariusz Perdek posiadał charakterystyczny tatuaż na lewej piersi, przedstawiający skorpiona. A wy? Co myślicie o tej sprawie?